O, teraz. Dzień dobry. Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku bliźniąt na czytaniu ogólnym miesiąc luty 2023 rok. Oczywiście zapraszam na inne treści i czytania znajdujące się na kanale. Będzie mi niezmiernie miło, jak zostawicie łapkę w górę, komentarz czy też subskrypcję. Mam nadzieję, że dźwięk będzie coraz lepszy w filmach, że będzie mnie coraz lepiej słychać. Czytanie ogólne będzie na bazie takiego krzyża celtyckiego troszeczkę zedytowanego, zmodyfikowanego na potrzeby tego ogólnego czytania. Więc dobrze. Energia ogólna. Co będzie miało wpływ? Co pomoże? O, tu co pomoże? O, już rozstawiam te karty. Podstawa sytuacji. Co z przeszłości będzie miało wpływ? Przyszłość, czyli to, co czeka. Rada dla Was. I ogólny wynik miesiąca. Miesiąc pod znaku koła fortuny. Wielkie arkany, mocna, silna energia. Miesiąc pod znaku energii ogólnej. Dla wielu z Was będzie to po prostu punkt zwrotny. Coś, co będzie nieuchronne i zaważy na waszym dotychczasowym życiu. Przede wszystkim to będzie związane z tym, że będziecie realizowały swoją własną wizję, drogie bliźnięta. I to nie będzie tak, że to będzie do końca świadome, tylko to będzie po prostu wynik wszystkiego tego, co was otacza. Te koło fortuny zawsze mi się kojarzy ta karta z efektem Czyli gdzieś ktoś kiedyś, jakiś motylek zatrzepotał sobie tymi skrzydełkami, a lekki podmuch powietrza gdzieś wywołał potem huragan. I właśnie tak jest z tą kartą. Decyzje, które zostały kiedyś podjęte, będą miały wpływ teraz na Was i jest to jakby efekt domina. Kostki lecą, no i w żaden sposób nie będziecie tego w stanie zatrzymać. Więc w tym miesiącu dla wszystkich osób spod znaku bliźniąt będzie się dużo dziać. I będą to rzeczy, których najprawdopodobniej również się nie spodziewacie, co będzie miało wpływ ogólnie na cały miesiąc. Szóstka monet. Energia tej karty podpowiada mi, że bliźnięta w tym miesiącu muszą brać pod uwagę wydawanie swoich pieniążków w sposób możliwy jak najlepszy, ponieważ właśnie każda sytuacja, która ich spotka, będzie miała przełożenie na ich finanse. Zgoła i z pozoru sytuacje, które na przykład nie będą miały wpływu, może się okazać właśnie w tym miesiącu, że jednak trzeba będzie coś dopłacić, może zapłacić. Uważajcie też na sytuację, w którym byście mieli po prostu za dużo władzy i swobody w podejmowaniu decyzji finansowych, bo może się okazać, że lekką ręką podejmiecie decyzje, które nie będą odpowiednie. W szczególności, że tak jak mówię, co ma być w tym miesiącu, to będzie i nawet będziecie zmuszone. Niestety, drogie bliźnięta, mam wrażenie, że raczej będzie szło to w drugą stronę, w tą stronę negatywną, że coś z przeszłości w tym miesiącu, właśnie koło fortuny, tak, jako wielki arkan, to jest energia, która już długo, długo jest silna i musi wynikać właśnie z jakiejś przeszłości, będzie miało oddziaływanie na Was. Co Wam pomoże w tym miesiącu?
Przede wszystkim, że będziecie miały możliwość wyboru. Mnogość wyborów w sytuacjach, których się będziecie podejmować i w których się znajdziecie. Więc pomimo tej całej właśnie machiny fortuny, która was czeka, będziecie mogły w sposób rozważny, albo i też nie, podjąć te decyzje związane z finansami. I przede wszystkim te decyzje mogą być słuszne, niesłuszne, dobre, złe, ale na pewno będziecie miały swobodę w podejmowaniu tej decyzji, więc opierając się tylko na własnych doświadczeniach tak naprawdę i na własnej ocenie sytuacji, będziecie w stanie podjąć odpowiednie decyzje. Dobra. Podstawy sytuacji na miesiąc. Rycerz kielichów. No cóż, ja myślę, że wy, drogie bliźniaki, no, będziecie dosyć kapryśne w tym miesiącu. I właśnie ta wasza kapryśność, wybuchowość, ta taka wasza wewnętrzna wrażliwość na swój temat, no to będzie miało, to będą właśnie takie podstawy, z tym będzie właśnie związane podstawy sytuacji. Mam wrażenie, że gdzieś będziecie mogły się czuć zaatakowane sytuacjami i może właśnie dlatego, że nie będziecie wiedziały, jakie decyzje podjąć, tak? Możliwe, że też rady, podpowiedzi, a i również krytykę będziecie przyjmować jako krytykę. Mam wrażenie, że będziecie w takiej energii dosyć zamykania się w sobie i niedopuszczania tego, co się dzieje, bo to może was po prostu przerosnąć. Więc jeżeli chodzi o tę podstawę sytuacji w tym miesiącu, jaką wam daje właśnie ten rycerz kielichowy, niestety w moim odczuciu jest to energia negatywna.
która będzie was właśnie, że tak powiem, demotywowała do kontaktu i będziecie po prostu emocjonalnie gdzieś zamykać się w sobie. Dobrze, co z przeszłości będzie miało wpływ? A, no popatrzcie. Diabeł. Zastanawiam się, co was pęta, drogie bliźnięta. Co was jeszcze trzyma w negatywnej energii, co jest takiego, że was powstrzymuje. Mam wrażenie, że w tym miesiącu odbije się na was to, że byłyście pyszne, tak? Że się kierowałyście pychą, że zignorowałyście na pewno kilka dobrych rad. I dlatego właśnie w podstawie sytuacji mamy tego rycerza kielichowego. Mam wrażenie, że związaliście swoje plany z negatywną energią, ale bardziej mi się wydaje, że ta negatywna energia wychodziła przez może jakieś osoby wokół waszego otoczenia i zasugerowaliście się tymi osobami. Dlatego też summa summarum wyniknęła wasza ignorancja. A w tym miesiącu, że tak powiem, fortuna się kołem toczy i te koło zaczęło się toczyć. Nagle zauważyliście, że wam się po prostu to nie podoba. Dobrze, no to co dalej? Co was czeka w przyszłości? Rycerz denarów. To co ciekawostka. To jest w ten sposób. Wy się musicie po prostu stanąć na wysokości zadania, zmobilizować, ciężko zabrać do pracy, ostrożnie podejść do tych tematów swoich emocjonalnych i wyjść właśnie Z tej negatywnej energii, tych sytuacji, które będą kreowane. Wy musicie być ponad to. Według mnie musicie też właśnie realistycznie spojrzeć na to, co was pętało w tej przeszłości. A pamiętajcie, że wszystko to, co będzie w tym miesiącu, będzie związane z właśnie szóstką monet. To właśnie wokół finansów wszystko się będzie kręcić. Więc ja myślę, że jeżeli wykażecie się energią tego rycerza denarowego, rycerza pentakli, to na pewno wpływ energii szóstki monet będzie w tym momencie pozytywny. I nie sądzę, żeby w tym momencie ta wasza ignorancja z przeszłości miała wpływ, w szczególności, że pomoże wam siódemka kielichów, czyli możliwość wielokrotnego wachlarza wyborów i wyboru przede wszystkim tego, na co macie ochotę, bo sytuacja nie przymusi was, żeby wybierać zero-jedynkowo. Dobrze, rada dla was będzie następująca. Paź mieczy. Bądźcie w swojej energii. Paź mieczy jest właśnie dla mnie kartą świetnie przedstawiających zodiakalnych bliźniąt, tych mocnych bliźniąt, nie tylko w znaku słonecznym, ale również jeżeli ma się więcej tego bliźniaka, że tak powiem, w swoim horoskopie, to jest piękna karta, która pozwala wam właśnie używać bystrości swojego umysłu i bycie właśnie wytrwałym w dążeniu do celu i kierowania się idealistycznymi pobudkami. Radą dla was będzie przede wszystkim analizowanie każdej sytuacji, w której jesteście i jakże również odcinanie się od energii nadmiernych emocji która będzie was kusić, żeby się zamknąć w sobie, będzie was kusić, żeby spoglądać tylko na siebie i w głąb własnego ja. Od tego, drogie bliźnięta, w mojej ocenie i w moim odczuciu musicie się po prostu odciąć i zachować logiczny umysł. Jeżeli to połączycie sobie raz, dwa, trzy, tak, w energii tego właśnie szóstki monet, to zobaczcie, że to są bardzo pozytywne karty. Będziecie mogli wybrać decyzje, które będą najlepsze dla was, stając się osobami w swoim mniemaniu i nie tylko godnymi zaufania, a wszystkie te decyzje będą w sposób po prostu logiczny i sprawiedliwy podjęte. A zakończenie miesiąca dla was? As kielichów. No cóż tu więcej powiedzieć. Okaże się, że ten miesiąc zapewni wam waszą wewnętrzną, emocjonalną siłę. Wy uwierzycie w siebie. Te koło fortuny potoczy się dla was w taki sposób, że na koniec zrozumiecie, że nie taki diabeł straszny, jakim go malują. Karta również sugeruje, że będziecie spokojne emocjonalnie, że te decyzje, które podjęliście, były dobre intuicyjnie, więc myślę, że jeszcze raz sobie to położę, o, w ten sposób tą kartę, to zobaczcie sobie właśnie tak, na ten układ kart będzie Wam w odpowiedni sposób gwarantował stabilność tą finansową. A Wy się boicie tego i boicie się właśnie tej przeszłości, tak? Czyli boicie się właśnie tego. Drogie bliźnięta, dosyć ciekawy miesiąc Wam się szykuje, w moim odczuciu. Pamiętajcie, że co ma być, to będzie i na pewne decyzje po prostu nie będziecie miały wpływu, ale to też nie jest tak, że nie możecie kreować tej rzeczywistości, która jest wokół Was, bo będziecie mogli i będziecie mieli rzetelny wpływ na to, co się dzieje wokół Was, ale Dlaczego to się dzieje wokół Was i dlaczego do tych sytuacji doszło, to to już będzie po prostu zrządzenie losu. Bliźnięta, bardzo dziękuję Wam za to, że jesteście tutaj ze mną. No, tak jak już mówiłem na początku, zapraszam na inne treści na kanale. A jeżeli ktoś jest chętny, to zapraszam do kontaktu mailowego. Mam jeszcze kilka wolnych terminów na czytania. Dziękuję serdecznie i pozdrawiam. Pamiętajcie, na luzie.